Tak zachowują się szynszyle. To jest mój szynszyl Trusia. Jest dzień, dlatego leży. Ale zobaczymy ją z bliżeczka. Au. Musimy... O kurde, kurde, Truśka. Przepraszam, muszę zmniejszyć. Okej. Okay. Musiałem zmniejszyć. I oto jest Trusia. Trusia. Hej, ale nie gryź mi telefonu. I to chyba będzie na tyle na razie. Do następnego odcinka.